Cześć Wam. Dzisiaj przychodzę do Was z trzema produktami. Po pierwsze, tutaj jest puder Max and More, ten pachnący wiśnią. Później takie trio z Alterry oraz pomadka z Avonu. Wszystko to są, dlatego chciałam, znaczy ja z reguły nie łączę tak, że jest dużo produktów, ale tu jest wszystko do innych części twarzy, więc mówię, a dobra, połączę raz. I wszystkie te rzeczy to są z paczuszki, które dostałam od Marty. Widzieliście pewnie tą, tą, no, znaczy ten filmik, gdzie otwierałam paczuszkę. Mam nadzieję w każdym razie, że widzieliście. I dobra, i zaczynamy od razu od pudru. Aha, ja nie będę kaleczyć tego, jak się nazywają te produkty i tak dalej. Po prostu w opisie Wam pełne nazwy napiszę. Tutaj mamy ten puder, który jest z Max and More, pachnący wiśniami. Rzeczywiście pachnie wiśniami. I teraz tak, z tyłu co jest napisane na jego temat. Po polsku tylko puder sypki. Nic więcej. Nie ma żadnych informacji więcej po polsku. Ale tak, mogę Wam powiedzieć, że jest wegański, że jest aż dwadzieścia dwa gramy. W życiu nie miałam takiego dużego pudru. I dwanaście miesięcy na zużycie. Produkt wykonany w Chinach. Zresztą jak większość rzeczy. Aha, i tutaj jeszcze się tak po angielsku tyle, co ja zrozumiałam, doczytałam, że on może być też do okolic oczu, ale dopiero potem, kiedy ja już okolice oczu sobie przypudrowałam, więc no. Ale dobra. Jest zabezpieczony y, takim, no wiecie, do odklejania tym taką folijką. Już nie będę całej odklejać i przesypię. Tak wygląda. On jest taki beżowo-różowy. I pięknie pachnie. Mm. Ojejku. Dobra. No to bierzemy. Chwila prawdy. Oby nie był zbyt matowy, bo jeszcze nie używałam go. Okej, jedziemy. O kurde. Na pozytyw. Na pozytyw, kurde. Owszem, yy, matowi, ale to nie jest taki tępy mat. Absolutnie. Ale zobaczcie, wzięłam połowę twarzy dobrze po policzku, to może aż tak bardzo nie widać, ale przyjrzyjcie się tutaj czoło. Jak on mi tą stronę czoła wygładził. O kurczę. No, pomijając to, że tutaj się trochę świecę, a tutaj nie, ale tak do tego miejsca złapałam pudrem, ja mam gładziutkie czoło. Bardzo wygładzający jest. I to tak namacalnie, aż widać. Uuu, chyba się polubimy.
No, polubimy się. Dobra, jadę z drugą stroną. Jest wygładzona twarz. Naprawdę jest wygładzona twarz. Bardzo ładnie to wygląda. Pomijając to, że dzisiaj eksperymentowałam i tu w tym miejscu w jednej i z drugiej strony mam mm, trochę ściastkowane. No, ale to, to nie wina pudru, tylko tego, co ja eksperymentowałam. Bo szukam sobie takich zamienników, żeby mieć coś kremowego, mm, a nie... No, kombinuję, kombinuję, dowiecie się. Moje próby i błędy. Ale pięknie wygląda. Bardzo mi się podoba. Wow. Wow. A i jeszcze powiem Wam tak, jeszcze nie sprawdziłam tu. On jest bardzo, bardzo mocno zmielony. On jest aż taki... O, a tutaj wygląda na biały, ale nie bieli twarzy. Jak się go rozetrze, to jest bielutki. No, to będzie coś, co będę bardzo lubiła. Dobra, yy, zrobię brwi, przygotuję oczy do makijażu i wracam. No to teraz zajmiemy się cieniami. Cienie to jest Alterra, wiadomo, marka własna Rossmanna i jest tu zaakcentowane Rossmann. Yy, jest tak, to się nazywa Cacao Sensual. Sensa... Dobra. Po polsku Sensation. <laughs> Gdzie ja się silę na angielski, jak ja nie znam. Dobra, dwanaście miesięcy na zużycie, wegan. Yy, I co tu jeszcze? Właściwie nic. Jest po prostu po niemiecku, że wyprodukowane dla yy, Rossmanna. Cienie. Takie tutaj. One nie są matowe. To jest taka delikatna satynka. Ja już je dotykałam. I teraz Wam pokażę. No to nie jest super pigmentacja, ale może nas zaskoczą, może to będzie ładne. Mam jeszcze w odcieniach fioletu takie, ale to później, innym razem. Dobra, najjaśniejszy. No nie jest jakiś taki. Tutaj też bardzo delikatnie. O, i ten brązik widać. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to powiem Wam, że jeżeli chodzi o taką e, chłodne czy zimne i tak dalej, to, mi, to one są takie neutralne, można powiedzieć. W każdym razie tak mi się wydaje. No ale jak widzicie, dosyć słabiutko je widać, no i są takie satynowe. Ale nie przekreślajmy.
Więc teraz tak, nałożyłam bazę z Bell, kupioną w Biedronce. Ostatnio bardziej mi ona pasuje, zobaczcie, praktycznie nie wygląda, jakbym bazę miała i ona zaczyna mi bardziej pasować niż ta baza od Stysia, od Wibo, bo tamtą trzeba jeszcze przypudrowywać, żeby się nie zaczynała zbierać. Tu jak się weźmie cieniutko, ona zastyga i nic się nie zbiera. Dobra, ale teraz tak, wracamy do cieni. Ten środkowy wezmę w załamanie. Hmm, nie wiem, czy to mi się podoba, czy nie. Jeszcze nie wyrokuję, bo czasami nałożenie jednego cienia, yy, no, nie mówi nic o cieniach. Ale powiem Wam, że on ma bardzo jasny kolor, to wiadomo, ale tutaj jest bardziej wyraźny, taki, taki fajnie wygląda. Gdyby był tylko troszeczkę bardziej matowy, a nie taki błyszczący, to nie byłoby źle. Ok, teraz w zewnętrzny kącik najciemniejszy. A i przepraszam Was za swoje paznokcie obdarte, troszeczkę tutaj, zwłaszcza ten. Przed nagraniem było wszystko w porządku. Poszłam kartofle przygotować, po prostu obrać na obiad. No i bach. Tutaj wygląda on troszeczkę, ten najciemniejszy, na, ciep- na cieplejszy niż tutaj e, na ręku. Ale trzeba przyznać, że bardzo fajnie się nakładają. I nie ma osypu. Po tamtym wcześniejszym to ciężko było poznać, ale teraz po tym widzę, że nie ma osypu. Ok, teraz na wewnętrzny kącik, ten najjaśniejszy. O, wiecie co? Ten najjaśniejszy mi się podoba. Naprawdę ten cień mi się podoba. Fajny. Podsumujmy później, ale teraz tak. Nałożę hmm, beżową kredkę. Ostatnio przykleiłam się do tej, dobrze? O tak, do tej z Sephory. Na linię wodną. Dopiero teraz szukam. Ej, nieładnie, nieładnie. O, i taką z Max and More, taką błyszczącą. Tutaj, o. Na linię rzęs. Ok, najpierw... Czekajcie. Ok, najpierw Wam pokażę, jak wyszły oczy.
No wiadomo, bardzo delikatny makijaż. I teraz podsumujemy później. Teraz pomadka z Avonu. Wiele lat temu, właściwie nie, od kilku lat już nie mam, ale kiedyś e, bardzo dużo miałam pomadek z Avonu i lubiłam je, bo one były takie fajne, kremowe. Tutaj oczywiście kolor Wam napiszę, ale to jest coś z kakao, a później numerki na numerki, znaczy na cyferki są położone, więc nie wiem, ale rozszyfruję to lupą i napiszę Wam w opisie. Kolorek. Mam ogólnie cztery pomadki, z czego z tej serii trzy. Ta jest najbardziej taka neutralna. O, ona jest tu. Cienie osobiście takie bardzo w takim kolorze lubię. Ok, nakładamy. A y, konturówka z Maka. I teraz nakładam. Bardzo kremowa. Bardzo przyjemna. Wiadomo, jak kremowa, ona się bardzo tak mocno, znaczy tak długo nie utrzyma na ustach, ale jest bardzo komfortowa. Pamiętacie tą, co ja testowałam? Tą, e, o tą, to jest niebo a ziemia. Ta jest o wiele fajniejsza na ustach. E, w pierwszym odczuciu, nie mówię już potem, jak ona ta zastygła, bo jak zastygła, to dla mnie taki rodzynek się zrobił, ale w takim pierwszym odczuciu. Owszem, ta się wydawała kremowa, ale ta jest bardziej. Oj, bardziej. Mm. Coś czuję, że przykleję się do niej, do tej pomadki. Ale dobra, teraz podsumujmy. Tylko, o, dobra. Zaczęliśmy od pudru. Dla mnie puder jest mm, matujący, ale nie przematowujący. O, dobrze, udało mi się. Nie jest to taki suchy, paskudny mat, ale powiem Wam, on jest lekko przy, przebija świetlistość podkładu, lekko, ale on jest bardzo, ale to bardzo wygładzający. Jak ja oglądałam na różnych kanałach, bo jest ten jeszcze bananowy, to praktycznie każdy sobie chwalił. I osoby z cerą taką suchą i z tłustą, że, on, że te pudry są dobre. I ten, i bananowy. Dla mnie sherry, oj, ja uwielbiam zapach wiśni i smak wiśni, wiśni, czereśni. Mm. Więc przez sam fakt tego już jest dla mnie fajnie. No i poza tym, no wygładził mnie. Teraz moja skóra ma takie humorki, no bo to się zbliża już. Zima praktycznie już jest. I no humorzasta jest. Jest przesuszona, mimo tego, że bardzo mocno nawilżam, a nie widać tego.
Bardzo ładnie to wygląda. Bardzo mi się podoba. Jestem z niego bardzo zadowolona i serdecznie Wam polecam. Teraz tak, pomadka. Wezmę najpierw pomadkę, bo to będzie krócej. Kolorek przepiękny, naprawdę bardzo mi się podoba kolorek. Jest bardzo komfortowa, taka, taka naprawdę kremowa. Też polecam. A teraz dłużej, bo będzie o cieniach. Patrzcie. Poprzednio też miałam problem, żeby je otworzyć. Znowu. Noż. O, jest. Mm, nie ukrywajmy. Te cienie to są takie, hmm, jakby to powiedzieć, bardzo delikatne satyny. Kolorystyka też jest dość jasna, chociaż tutaj się wydaje bardzo ciemny ten. No to nie, ale pamiętajmy o tym, że Alterra to jest taka mm, marka, która jest wegańska, bardziej kładąca na składy, więc nawet ja mam jedną paletkę i też na to patrzyłam, e, używając ją. Tutaj, używając te cienie też. Czekajcie, nie mogę tak, mam przybliżenie tutaj. E, ogólnie, czy mi się podoba makijaż? Tak. E, podoba mi się, jak to wygląda, bo one są takie satynowe, ale nie są zbyt błyszczące. Widać tu. Mi czasami, jak zresztą widzieliście nieraz, ja używałam satynowe cienie tutaj w załamanie, bo z reguły się mówi, nie, nie powinno się używać. No takie, takie, takie są zasady. Podobno. Czekajcie, lusterko poprawię, bo mi się przekręca. Oj, muszę kupić drugi, naprawdę. Gadam taki chyba już z pół roku. Yy, mi nie przeszkadzają satynowe, o ile ta satyna nie jest zbyt błyszcząca i przy okazji pudrowa, bo czasami się zdarza tak, że owszem, są cienie, które są yy, no, ma, yy, teoretycznie mało napigmentowane, ale albo jasne, no więc trzeba ich nałożyć dużo, żeby było chociaż odrobinę widać i przez to, albo nawet czasami niedużo, tylko po prostu są takie sypiące i więc widać wtedy, yy, że to jest coś takiego mącznego, błyszcząco mącznego i to tak obciąża powiekę. Yy, tutaj kiedyś używałam, z czego to były cienie? Poczekajcie moment, znajdę je. O, tu kiedyś Wam testowałam takie trio z Elizabeth Arden. Co prawda te są bardziej błyszczące, bardziej brzy, takie mm, widoczne na powiece, ale tutaj też używałam te, że w załamanie. I to taką cieniutką warstwę da, da, dawało radę dać, żeby one były widoczne i ładnie wyglądały. Tu z tymi cieniami jest podobnie. Nie trzeba ich bardzo dużo pakować, żeby pokazały ten swój kolor, który mają. No ale wiadomo, one są jasne z założenia. Jeżeli chodzi o te dwa ciemniejsze, mam wrażenie, jakby one były ciut bardziej błyszczące. Nie, to inaczej. Ciężko mi to jest powiedzieć.
One tak jakby, jak się popatrzy, ciut bardziej błyszczą. Może pomotam się, ale spróbuję Wam wyjaśnić. I tak jakby bardziej pokazują fakturę skóry. Ale nie w złym sensie, nie. Po prostu chcę porównać kolorystyki. Ale ten jasny, jak nałożyłam tutaj, on się błyszczy, no z jednej strony tak samo, ale to jest in... Jejku, ciężko mi jest wyjaśnić, o co mi chodzi. Inaczej. One się błyszczą, tylko sposób błysku tych ciemniejszych jest taki... Mm, zwyczajny to jest źle, źle powiedziane. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra, może inaczej. E, tu ten, ten biały, jak nałożyłam, nie jest spektakularny, nie jest mocno widoczny. Ale jak go zaczęłam nakładać, to patrzę, wow, jak on wygładza powiekę. Autentycznie tutaj, tu i tutaj w kąciku delikatnie to się błyszczy, tak, tak coś na zasadzie jak taka mm, zdrowa skóra. Zdrowa, niepomarszczona skóra, zwłaszcza ten jasny. Przy tych dwóch, owszem, też jest takie wygładzenie, też jest ten podobny błysk, ale to już nie jest tak samo. Tutaj w przybliżeniu, bo tak teraz to nie widzicie, ale w przybliżeniu tu miałam wrażenie, że tak bardziej na przykład jak mam jakąś nierówność, to ta nierówność jest jakoś tak, mm, może to złe słowo, bo, bo to nie o to chodzi, że tak jakby podkreślona, ale to nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to w porównaniu z tym cieniem jasnym, to tamte tak jakby delikatnie podkreślały. Motam się, ale mam nadzieję, że Wam wytłumaczyłam, o co mi chodzi. Że zrozumieliście te moje motanie. One, jeżeli chodzi, wszystkie trzy są takie delikatne, niewielką, niewielką warstwę można dać, ale mm, ten najjaśniejszy jest taki, moim zdaniem, rewelacyjny dla kogoś, kto ma bardzo, bardzo taką już pomarszczoną powiekę. To będzie rewelacja. Do takiego delikatnego make-upu, takiego tylko mm, upiększającego. O! Ale dla mnie, tak szczerze, jeżeli bym miała patrzeć na to, czy one są, żeby były takie idealne, żebym chciała y, bardzo często je używać, to ten środkowy by musiał być bardziej matem. Nie błyszczący. Te dwa mogłyby być błyszczące, ale ten środkowy, jakby był matem, to byłyby dla mnie idealne. W tym momencie powiem tak, przez to, że jak one wygładzają powiekę, ja wiem, że na pewno będę y, po nie sięgała. Y, w takie dni, kiedy będę chciała, to po prostu tylko tak od coś tam maźnąć y, na szybkiego, bo o właśnie, jeszcze jedna kwestia.
One są bezproblemowe, jeżeli chodzi o przechodzenie jedno w drugie. Tutaj to tam nie potrzeba żadnego pędzelka do blendowania. Tymi, co nakładacie, to ciach, ciach, ciach da radę. To, to był moment, chwila. Dosłownie moment, chwila, jak jeden przez drugi przeszedł. Fakt to też przez to, że to one właśnie są satynowe. Fakt też przez to, że e, są takie mm, słabo napigmentowane, ale wierzcie mi, bywają cienie, które są i satynowe, albo są i matowe, które są słabo napigmentowane, ale ni cholery nie chcą się rozetrzeć. Jak się gdzieś przyłożą, to nie ruszycie. No, można je na zakładkę robić, a i tak widać taką krechę, a tutaj nie widać krechy. Ono tak, tak ładnie przeszło. Także jeżeli ktoś lubi takie, nie przeszkadza przede wszystkim w załamaniu, że ma satynę i, i lubi takie bardzo delikatne makijaże i szybkie, bo to jest, to jest błyskawica, to ja polecam te cienie. Naprawdę polecam. Ale jeżeli ktoś mm, lubi dobry pigment, lubi, żeby był mat, żeby był, a jeżeli nie jest nie mat, to żeby był porządny błysk, to nie są absolutnie dla niego cienie. Ale jeżeli ktoś na przykład jest początkujący lub tak jak, to, to poradzi sobie bardzo dobrze z tymi cieniami. Akurat no, z tym, z tą wersją kolorystyczną. Mam jeszcze jedną. Fiolety. No ale dzisiaj nie będą mi fiolety pasować do tego, jak będę wychodziła. Więc musiałam dzisiaj brąziki, bo tak to bym pewnie fiolety wzięła, no wiecie. No, ale w każdym razie, jeżeli chodzi o ten zestaw kolorystyczny, te trio, serdecznie polecam. No to się nagadałam. Raptem trzy cienie, ja pla, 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 pla. No ale chciałam Wam wyjaśnić, jak ja je odbieram, żeby na przykład ktoś kupując, decydując się na nie, e, nie powiedział, że głupoty powiedziałam. Więc lepiej więcej pogadać, żebyście wiedzieli, na co się decydujecie, jeżeli się zdecydujecie na nie. Albo dlaczego się na nie nie chcecie zdecydować. No. <laughs> Dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I dajcie słupka. Pa, pa!